Co zastanawia się kiedy, dlaczego Bóg nie zniszczy jeszcze szatana i jego wyznawców, nawet znajdź to, które powoduje wiatru. By opóźnienie Boga w aktorstwie sprawia, jak kwestionuje go jego sprawiedliwo, a nawet myli, e zaniedbuje sytuacji. Jednak prawda jest zaskakująca i wykracza poza to, co wyobrażamy. Czas Boga różni się od naszego, a sposób, w jaki radzi sobie ze złem, ujawnia większy plan, nie możemy zrozumieć. W tej treści wykorzystamy powód, dla którego Bogu pozwolimy na istnienie za przez tak długi, znaczenie boskiej cierpliwości i odkupienia celu cierpienia. Przygotuj się, aby zobaczyć wielki kosmiczny konflikt pod nowym wiatrem i zrozumie kluczów ról każdego z nas. Czekając na ostateczne S D i ostateczne zwycięstwo Boga nad złem. Jeśli chcesz głębiej zrozumieć boski plan zbawienia i ról każdego z nas w tej wielkiej tajemnicy, zasubskrybuj kanał teraz i W C Z powiadomienia. Nie traadnych trzeci, które mag zmieni twój perspektyw wiary i prawoci Boga. Kiedy obserwujemy walkę między dobrem a złem, a zwłaszcza postać szatana, wielu zastanawia się, dlaczego Bóg, z swój moc, wkrótce zniszczy wroga po jego buncie. Odpowiedź leży w pojęciu czasu i naturze Boga. On, B D C wieczny, ma boski plan, który wykracza poza nasze zrozumienie. W przeciwieństwie do nas, którzy utknęli w czasie, Bóg działa w wiecznym planie. Opóźnienie, co postrzegane jako porażka, jest w rzeczywistości baz strategii dla za, aby C Ezi ujawni. Bóg, z jego baz sprawiedliwości, pozwala czasowi pokazać prawdziwy charakter szatana i wybory dokonane przez tych, którzy podjęli ich ciek buntu. Wyobrażamy sobie, e Bóg, sprawiedliwy, powinien natychmiast działać, karać tych, którzy uczynili złem. Jednak czas Boga nie jest nasz. Wie, e całkowite zniszczenie szatana i jego naśladowców przyjdzie tylko wtedy, gdy zetobdzie jego intensywności, wiek nikt nie mógł zakwestionować ostatecznej decyzji Boga. Cierpienie, ból i konsekwencje grzechu nie jest zacofaniem Boga, ale szans dla ludzi do widzenia kontrastu między morałem wolności a zniszczeniem, jakie przynosi grzech. Boski czas jest cierpliwy i daje wszystkim szans na refleksję, a i zwróci do odkupienia, jeśli zdecyduj. Bóg nie jest czasochłonny, ale działa w wiecznej płaszczyźnie, która rozwala wszystkie szczegóły stworzenia. Nic nie robi na impulsie, każdy ruch jest obliczany i jednak trudny do zrozumienia tymczasowego cierpienia. Wiemy, że jest to konieczne dla wielkich ram odkupienia. Grzech i bunt, co na jaki czas, jest używany do pokazania wszystkim wielkości prawdziwej miłości Boga, ich cierpliwości i potrzeby pokuty. Ostatecznie wielki kosmiczny konflikt zostanie rozwiązany, a Bóg gdzie zademonstrował jego sprawiedliwość w niepodlegany sposób. Początek wielkiego kosmicznego konfliktu sięga wydarzenia, które miało miejsce jeszcze przed stworzeniem Ziemi, upadek Lucyfera, anioła wiatra, który został zepsuty przez znakomity i pragnienie bycia równym Bogu.
Izajasza czternaście i Ezechiel dwadzieścia osiem pokazuje nam, jak duma przejął Lucyfer, a kiedy chciał się wywyższyć nad swoim Stwórcą, upadł z pozycji honoru, który zajmował. Zeto weszło do wszechświata nie przez akt stworzenia Boego, ale za wiadomy wybór istoty, która ma jej całkowitą wolną moralną. Konflikt zapoczątkowany w niebie ostatecznie odzwierciedla w wyborach, które każdy człowiek musiałby dokonać w całej historii poda za wiatrem lub ulega ciemności buntu. W wielkim konflikcie zwycięstwo Boga nie zostanie podbite przez prosty pokaz władzy. Boska S I A, czuł niezmierzona, nie jest tym, co definiuje bitwę to charakter Boga, jego prawo i prawdziwa miłość, którą oferuje. Bóg nie niszczy szatana po prostu swoim autorytetem, ale aby każdy mógł wyraźnie zobaczyć konsekwencje wyboru za. Kiedy bitwa S I skoczy, nie będzie wątpliwości, e Bóg, a tylko Bóg, jest godny kultu. Charakter Boga, wyrażony w jego miłosierdziu, cierpliwości i prawdzie, zostanie udowodniony dla całego wszechświata, a boska sprawiedliwość będzie wyraźnie widoczna w całej jego czystości. Wielki kosmiczny konflikt to nie tylko fizyczna wojna między przeciwnymi siłami, ale sporem lojalności i ideologii. Szatan jest nie tylko przeciwnikiem Boga w sensie bitwy wojskowej, ale wróg starający się podwaj ludzkie zaufanie do Boga, kwestionując jego charakter i motywując buntaj. Walka jest w sercu i umyle każdego człowieka wybór lojalności wobec Stwórcy lub podanie za buntem. To, co Bóg chce pokazać wszystkim poprzez ten wielki konflikt, to to, jest jedynym źródłem prawdy, sprawiedliwości i prawdziwej miłości. Ostatecznie będzie oczywiste, e prawdziwym zwycięstwem nie jest opanowanie fizyczne, ale zwycięstwo w niezachwianym charakterze boskiej sprawiedliwości. Bóg, swojej nieskończonej mądrości, nie stworzy zaprogramowanych istot do automatycznego posłuszeństwa, ale da każdemu z nas dar wolnej woli. Ten potny dar pozwala nam wybierać między dobrem a złem, między wiatrem a ciemności. Wolna wola jest nie tylko ludzką cech, ale odzwierciedleniem postaci Boga, który chce ezi z nami na wiza prawdziwy, niezachwiany sposób. Gdyby my byli tylko marionetkami w ich rękach, nasze kult i posłuszeństwo nie miałyby żadnej wartości. Ale dając nam zdolność wyboru, Bóg pozwala nam dowiedzieć się prawdziwej miłości, miłości, która jest autentyczna, ponieważ jest swobodnie podawana. Rebelia Lucyfer nie była przypadkowym błędem, ale wiadom i celów decyzji. Lucyfer mija pen swobód wyboru i postanowi odejść od Boga, idź więcej nie jego pozycji i buntując ezi przeciwko Stwórcy. Pozwoli sobie pochon pruno i pragnienie władzy, ignorując prawdziwy pokój i prawdziwy wolno Bóg mu oferował mu. Ten wybór szatana doskonale ilustruje odpowiedzialność, którą mamy, gdy korzystamy z naszej wolnej woli. Każda akcja, każda myśl, każdy wybór ma wpływ i dzięki nimi pokazujemy, kogo zdecydujemy si sui. Bunt Lucyfer S T A S I dla nas wszystkich lekcji na temat konsekwencji korzystania z wolnej woli. Prawdziwe posłuszeństwo Bogu pochodzi z wolności wyboru.
Gdybyśmy nie mieli wolnej woli, nasze posłuszeństwo byłoby tylko automatyczną odpowiedzi, bez rzeczywistej wartości. Bóg nie chce, aby my poszli za Nim z obowiązku, ale dlatego, że Go kochamy i wybieramy Jego wolę. Moralna wolność pozwala nam dokonywać wyborów, a dzięki tym wyborom kształtujemy nasz charakter i nasze relacje z Bogiem. Choć on grzech wszedł na świat poprzez nadużycie wolnej woli, dzięki nim możemy dowiać się prawdziwego odkupienia, wybierając ponownie powrót do Boga. Ta wolność wyboru jest największym wyrazem miłości, jak da nam Bóg, a sposób, w jaki go używamy, określa nasz duchów podróż. Historia zbawienia jest ostatecznie historii Boga, który w swojej sprawiedliwości i miłości stara się uratować ludzko. Od samego początku Bóg da nam wolną wolę, a nawet gdy ludzko wpada w grzech, nie zrezygnował ze swojego planu naszego odkupienia. Przez pokolenia Bóg zademonstrował swój wierno i cierpliwo, nawet gdy grzech zdawa się dominowa. Przez krzyż Chrystusa charakter Boga został objawiony w najczystszej formie. Nie tylko obiecał uratować, ale spełni swój obietnic w sposób, w jaki tylko On mógł, pokazując, że prawdziwa sprawiedliwość i miłość nie jest sprzeczne, ale idzie w parze. Jest uczciwy, tak, ale jest też pełen miłosierdzia. Bóg jest cierpliwy, a jego cierpliwości nie należy mylić z zaniedbaniem. Pozwala co ujawni się za, aby nie ma wątpliwości co do destrukcyjnej natury grzechu. Kiedy patrzymy na cierpienie na świecie, może się wydawa, że Bóg jest czasochłonny lub nieobecny, ale w rzeczywistości pozwala wiecznego planu rozwiń się zgodnie z boskim czasem, pokazuj swój prawo na każdym kroku. Cierpliwość Boga jest ostatecznie demonstracją Jego miłości, ponieważ chce dać czas wszystkim, aby a owa i wróci do Niego. Nie działa popiesznie, ale z wiecznym celem, który otacza dobro całego stworzenia. Bóg, w swojej nieskończonej mądrości, nie niszczy od razu za, ponieważ chce, aby wszyscy widzieli prawdziwe konsekwencje grzechu. Boska cierpliwość daje nam czas na uwiadomienie sobie, e bez Boga droga grzechu prowadzi do zniszczenia. Każdy akt niegodziwości, każdy akt buntu przeciwko Bogu, służy jako widoczny dowód konsekwencji odrzucenia Stwórcy. Bóg nie działa po piechu, bo jego działanie jest mierzone i ma boski cel. Chce wszystkich, zarówno aniołów, jak i ludzi, wyraźnie widzi różnicę między posłuszeństwem a buntem wbrew jego woli. W swojej cierpliwości daje nam możliwość wyboru odkupienia, a jednocześnie ujawnia, że to, aby ostateczna decyzja sprawiedliwości była jasna i niepodważalna. Wojna w niebie jest jednym z najbardziej dramatycznych i odkrywczych momentów duchowej historii. Objawienie dwunastu przynosi nam potny obraz tej walki, w której Lucyfer z dum próbuje uzurpować tron Boży. Próba zajścia Boga Boga jest nie tylko bitw Ezji, ale spór o idei wartości i lojalno. Nie tylko chcą dominacji, ale chcą zakwestionować Boga autorytet i przekona innych do podania za jego buntem. Niebo, które było miejscem pokoju i harmonii, zostało przekształcone w niebiańskie pole bitwy, na którym anioł lojalny wobec Boga walczy przeciwko siłom buntu. Wojna ta nie została jednak przezwyciężona przez władz, ale prawo Boga i lojalno wiernych aniołów. Konflikt, który rozpoczął się w niebie, nie był ograniczony do świata duchów, ale rozprzestrzeni się na ziemi, przynosi jego niszczycielskie konsekwencje. Ludzko, od momentu, gdy Adam i Ewa ulegli pokusie, i konsekwencji tej kosmicznej wojny. Wojny, przemoc, samolubstwo i wszelkiego rodzaju ludzkie cierpienie to gorzkie owoce tego buntu, które rozpoczął się w niebie. Sinus, który wszedł na świat poprzez wybór Lucyfera i pierwszych ludzi, zaraliwe całe stworzenie. Walka duchowa, która wydawała się odległa i niematerialna, stała się namakalną rzeczywistości dla nas wszystkich. Że to, co przez jakiś czas dozwolone, służy jako sige przypomnienie, e ostateczne zwycięstwo będzie Boga i Jego sprawiedliwo. Wielki kosmiczny konflikt to nie tylko odległa bitwa między aniołami i demonami, znajduje to odzwierciedlenie w każdym z nas. Walka o lojalność wobec Boga kontra pokusa zadzieje się każdego dnia w naszych sercach. Wojna w niebie jest ostatecznym odzwierciedleniem wewnętrznej walki każdego człowieka zdecydowa się służyć Bogu lub podda się wpływom szatana. Każda decyzja, jakkolwiek niewielka, ma moc przybliżania nas do Boga lub odejścia od Niego. Zwycięstwo Chrystusa na krzyżu, które pokonało szatana i jego duchowe armie, było nie tylko kosmicznym wydarzeniem, ale czym, co dotyczy bezpośrednio naszego codziennego życia, ponieważ jesteśmy powołani do przezwyciężenia tej duchowej wojny w nas samych. Choć opłynienie Boga w zniszczeniu szatana może wydawa się porak jego sprawiedliwości, jest to w rzeczywistości istotności boskiej płaszczyzny. Bóg, w swojej nieskończonej mądrości, pozwala zumanifestować się w całej swojej niemoralności i destrukcji. To stopniowe narażenie za nie jest aproba grzechu, ale sposobem na demonstrację jego prawdziwej natury. Cierpienie i konsekwencje za nie jest przypadkowe, ale jest one części procesu, w którym kej wszechświat wyraźnie zobaczy, e bunt przeciwko Bogu jest samozniszczający. Samo za to niszczy się, a Bóg używa go, aby pokazał wszystkim, e grzech, a nawet dozwolony przez jakiś czas, doprowadzi do śmierci i ostatecznego zniszczenia. Każdy wybór niegodziwości, który widzimy na świecie, jest widocznym dowodem przeciwko szatanowi i zbudowanym przez niego systemowi kłamstw. Choć on za to ma tymczasów moc na ziemi, nie można go ukryć na zawsze. Każdy akt przemocy, każde kłamstwo i każdy popełniony grzech służy jako świadectwo przeciwko fałszywym obietnicom wolności szatana. Że to nie przynosi prawdziwej wolności, ale niewolnictwa i zniszczenia. Pozwalać, że to Bóg w rzeczywistości ujawnia charakter szatana nie jest wyzwolicielem, ale tyranem, który niszczy wszystko, co dotyka. Ostatecznie każdy dowód zasłuży wzmocnieniu boskiej sprawiedliwości, ponieważ zwycięstwo Boga nad złem dziewice nieuzasadnione, gdzie bezdyskusyjne. Boska sprawiedliwość nie opiera się wyłącznie na karach za, ale na narażeniu jego prawdziwego charakteru. Bóg w jego miłosierdziu pozwala złu, aby manifestować się, aby każdy mógł wyraźnie zobaczyć konsekwencje grzechu. Zło w całości zostanie zniszczone we właściwym czasie, a boska sprawiedliwość zostanie w pełni ujawniona. Prawo Boga nie spieszy się, ale jest doskonała i kompletna. Pozwala złu, aby ujawnić się tak, e kiedy jest wykonywane prawo Boga, nikt nie mógł zakwestionować jego decyzji. Zwycięstwo Boga nad złem będzie widoczne dowody Jego prawoci i będzie jasne dla wszystkich stworzonych istot, które wreszcie za to nie mają mocy, a Bóg jest prawem z całej ziemi. Cierpienie, które widzimy na świecie, jest w wielu przypadkach bezpośrednim odzwierciedleniem niewłaściwego użycia wolnej woli. Bóg, dając nam swobodę wyboru, da nam równie odpowiedzialność za konsekwencje naszych wyborów. Kiedy ludzko wybrała grzech, cierpienie weszło na świat w wyniku tego wyboru. Choć Bóg nie stworzy za, pozwoli na manifestowanie się wolnej woli, ponieważ wolność wyboru jest niezbędna, aby nasz kult był prawdziwy. Jednak ta wolność przyniosą równie możliwość cierpienia, która stała się jednym z największych dowodów na to, że grzech i bunt przeciwko Bogu nie ma szczęśliwego końca. Odkupienie nie mogłoby autentyczne, gdyby nie było prawdziwej możliwości wyboru. Gdyby Bóg stworzył świat, w którym ludzie nie mogliby wybrać za, odkupienie nie miałoby sensu, ponieważ posłuszeństwo byłoby tylko wymuszonym działaniem, a nie bezpłatną odpowiedzi na ich miłość. Wolność moralna pozwala nam dokonywać wyborów, a właśnie dzięki tym wyborom osiągnięto prawdziwe odkupienie. Cierpienie, co bolesne, jest częścią procesu uczenia się, który prowadzi nas do zrozumienia nasilenia grzechu i potrzeby Zbawiciela. Bóg w swojej łasce używa nawet cierpienia jako sposobu zbliżenia nas do Niego, oferując możliwość aowania, rozwoju i doświadczenia Jego miłosierdzia w głęboki i przekształcający sposób. Cierpienie, choć jest to konsekwencji za, przynosi tej szans pokuty i transformacji. Służy jako lustro, które pokazuje nam niepowodzenia i szkody, jakie powoduje grzech, zarówno w naszym życiu osobistym, jak i w otaczającym nas świecie. Jednak Bóg nie pozwala na cierpienie niewrażliwie, ale używa go, aby doprowadzić nas do pokuty i zrozumienia Jego wielkiego miłosierdzia. Cierpienie jest boskim narzędziem, które, czemu by trudne, prowadzi nas do głębszego doświadczenia z mocy Boga i Jego sprawiedliwości. Poprzez ból możemy nauczyć się prawdy o grzechu i jego konsekwencji, a jednocześnie odkryć wielko przebaczenia i boskiej łaski. Krzyż Chrystusa jest niewątpliwie kulminacyjnym punktem wielkiego kosmicznego konfliktu. W nim Jezus pozbawi się za, pokonując szatana i jego księstwa w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. Kolosjan rozdział dwa wersikul piętnaście stwierdza, że Chrystus pozbawi księgi i mocarstwa, co ułydę na porach szatana na arenie, na której mylą, e wygra. Krzyż, który wydawa się największym porak Syna Bożego, bywaciwie największym duchowym zwycięstwem wszechczasów. Kiedy umarł za nas, Jezus zapłaci nie tylko cenę za grzech, ale też rozbroi oskarżenia szatana, pokazując, że to, co spowodowało cierpienie, nie ma mocy w obliczu boskiej sprawiedliwości. Zwycięstwo Chrystusa na krzyżu jest świadectwem, że to zostało pokonane, a Bóg, w Jego sprawiedliwości i miłości, triumfowa nad śmierci. Cierpienie Chrystusa na krzyżu było nie tylko tragedii, ale aktem duchowego zwycięstwa. Każdy otrzymany cios, każde upokorzenie, które dozna, mija cel odkupiajcy. Krzyż jest jej rodowiskiem, w którym ludzko mogłaby pogodzić się z Bogiem. Jezus, który cierpi i umiera, zrobi co więcej niż po prostu zapłaci za nasze grzechy raz na zawsze pokona moc zła. Stawia czoła śmierci, pokusie i rozdzieleniu Ojca. Wszystko, aby zaoferował nam zbawienie. Jego majer była kluczem do naszego wyzwolenia, a zmartwychwstanie było potwierdzeniem, że zwycięstwo nad grzechem i śmierci było wieczne i nieodwołalne. Krzyż jest zatem maksymalnym symbolem zwycięstwa nad złem, który rozpoczął się na krzyżu i rozszerzy się na zmartwychwstanie. Chociaż zwycięstwo Chrystusa na krzyżu było decydujące, ostateczny wyrok jeszcze się nie nadszedł. Szatan, wiec, e jego porażka została zapieczętowana, ci stara się zniekształcić prawd, oszukuj tych, którzy odchodzą od Boga. Używa kłamstw, błędów i oszustwa, aby próbował odwrócić ludzi ze ścieżki zbawienia. Ale krzyż jest cichym przypomnieniem, że szatan, pomimo swoich wysiłków, został pokonany. Ostatecznie sprawiedliwość Boga zostanie w pełni objawiona, a w tym momencie szatan i wszyscy, którzy postanowili podążać za jego buntem, zostaną w końcu pokonani i skazani. Ostatnim ozdem, kiedy prawda zostanie ujawniona w całości, będzie zakończenie tej wielkiej bitwy, a zwycięstwo Chrystusa będzie wieczne, niezaprzeczalne i kompletne. Ostateczny wyrok, który oznaczaby zamknięcie wielkiego kosmicznego konfliktu, nie będzie popiesznym ani niesprawiedliwym aktem. Przeciwnie, będzie to moment, w którym wszystkie dowody zgromadzone w historii ludzkości i wszechświata zostaną przedstawione jasno i przejrzyście. Każdy wybór, każdy akt posłuszeństwa lub buntu zostanie ujawniony, aby wszyscy mogli zobaczyć implikacje swoich decyzji. Nie będzie marginesów wątpliwości lub zamieszania. Cierpienie i konsekwencje grzechu nie zostaną zminimalizowane ani zignorowane, ale każdy akt zostanie zbadany w świetle boskiej sprawiedliwości. Ostatnim ozdem będzie moment, w którym Kej Wszechświat zobaczy zwycięstwo Boga nad złem i rozpozna doskonałe Jego prawoci i miłosierdzia. Po nadejściu ostatecznego wyroku nie będzie wymówek ani zarzutów ignorancji. Prawda, jak nigdy dotąd, zostanie cała objawiona.
Wszystkie istoty, zarówno sprawiedliwe, jak i niesprawiedliwe, będą w pełni wiadome wyborów, które dokonaj, możliwości, których mieli a owa, i sprawiedliwo, która im oferowano. Szatan i jego naśladowcy nie będą mogli zniekształcić ani oszuka, ponieważ dowody będą tak jasne, i nikt nie mógł kwestionować Boga dobroci i prawoci. Ten moment będzie zwieńczeniem boskiego planu, w którym wszystkie kłamstwa zostaną zdemaskowane i wszystkie serca zostaną ujawnione. Prawda będzie tak oczywista, e nawet ci, którzy odmówili zbawienia, zrozumiej, e Bóg działa całkowicie sprawiedliwości, bez niepowodzenia i stronniczości. W ostatecznym wyroku grzech i bunt zostaną ostatecznie, definitywnie i wiecznie pokonane. Oddzielenie dobra od zła będzie jasne i nieodwracalne. Bóg, w jego doskonałej sprawiedliwości, na zawsze wy wszelkie zło, a dzięki temu stworzenie zostanie przywrócone do jego pierwotnej doskonałości. Cierpienie i ból, które by konsekwencjami buntu, dobiegną końca, a sprawiedliwość Boga zostanie rozpoznana w całym wszechświecie. Ci, którzy wybrali zbawienie, dowiać wiecznego pokoju, podczas gdy ci, którzy zdecydowali się na ciek buntu, staną przed konsekwencje swoich wyborów. Nie będzie więcej wątpliwości co do dobroci i prawoci Boga, ponieważ w tym momencie wszyscy zobacz, e zwycięstwo Boga bają nie tylko triumfem mocy, ale miłości, sprawiedliwości i prawdy. Często zastanawiamy się, dlaczego Bóg pozwala na tyle cierpienia i opóźnia tak wiele, aby przynieść sprawiedliwo. Jednak dwa Piotra rozdział trzy wersiku dziewięć ujawnia nam istotny perspektyw cierpliwo Boga nie jest wad, ale okaż. Nie chce, aby ktokolwiek zginął, ale wszyscy auj. Opóźnienie, które zdajemy sobie spraw, jest w rzeczywistości wyrazem Jego miłosierdzia. Bóg daje czas tym, którzy jeszcze nie aowali, aby mi szans zwróci Ezi do Niego. Zamiast demonstracji braku zainteresowania, boska cierpliwość jest bask okaż, aby mona bają osań jak najwięcej ludzi przez zbawienie. Opóźnienie Boga w prowadzeniu ostatecznego osądu jest demonstracją Jego głębokiej miłości i pragnienia, aby wszyscy pojednali z Nim. Cierpliwość Boga koncentruje Ezi na tych, którzy nie usłyszeli ani nie zaakceptowali ich przesłania o zbawieniu. On, w swoim nieskończonym miłosierdziu, czeka, dając czas na więcej ludzi, aby aowa i szuka ich łaski. Podczas gdy za to wydaje się prosperowa na wiecie, Bóg nadal oferuje swoje przebaczenie i miłosierdzie. Nie chce, aby ktokolwiek ezi zgubi, ale każdy ma szans tego aowa. Każdego dnia jest now okaż, aby kto zwróci esi do Boga i otrzyma przebaczenie. Tym razem Bóg daje nam pokut, jest darem i od nas zależy, czy nadejdzie ostateczne S D. Dlatego boska cierpliwość jest odzwierciedleniem Jego dobroci i pragnienia, aby wszyscy zostali zbawieni. Podczas gdy Bóg demonstruje cierpliwo, szatan działa pospiesznie, starając się oszuka i zniszczy jak najwięcej przed ostatecznym sądem.
Szatan nie chce, aby ktokolwiek mija czas, aby zastanowi się lub owa, więc szuka popiechu, oszustwa i zniszczenia. Pracuje szybko, aby odwrócić ludzi ze ścieżki zbawienia, wiedz, e jego czas jest ograniczony. Z drugiej strony Bóg z jego cierpliwości daje nam wystarczająco dużo czasu na podejmowanie wiadomych decyzji i zastanowienie się nad naszymi wyborami. Kontrast między cierpliwością Boga a popiechem szatana: oczywiście Bóg chce zbawić, podczas gdy szatan stara się zniszczy. Dlatego boska cierpliwość jest błogosławieństwem dla wszystkich, którzy chcą usłyszeć swój głos i podać ciek odkupienia. Podczas gdy oczekujemy powrotu Chrystusa i ostatecznego spełnienia Jego planu zbawienia, nasza misja jako chrześcijan nie tylko biernie czeka, ale aktywnie działa. Bóg da nam czas na życie zgodnie z Jego zasadami, działa z uczciwości i bycie wiatrem na wiecie. Każdy dzień jest okaz do manifestowania charakteru Chrystusa w naszych działaniach, słowach i decyzjach. Czekanie nie powinno nas prowadzić do bezczynności, ale do działania. Musimy ciągle starać się w sposób, który odzwierciedla dobro, miłosierdzie i sprawiedliwość Boga. Nasze codzienne akty posłuszeństwa jest sposobem na wypełnienie naszej misji. Czekać na konsumowanie Królestwa Bożego. Podczas oczekiwania misja chrześcijańska jest jasna być instrumentami Boga, aby doprowadzić innych do Jego zbawienia. Każdy wybór, który dokonamy, ma moc wpływania na otaczające nas ludzi. Nasze postawy, nasze słowa, a nawet nasza cisza ma być sposobem na pokazanie innym sposobu odkupienia. Nie oznacza to, że musimy być doskonali, ale nasze życie musi odzwierciedlać transformacji, którą Bóg w nas zrobi. Gdy żyjemy uczciwie i pełni łaski, otwieramy drzwi, aby inni mogli zobaczyć w nas światło Chrystusa. Nasze działania ma być świadectwem, e kto musi zbliżyć się do Boga, zastanowi się nad swoimi wyborami i by mógł zdecydować się owa i poda za Chrystusem. Podczas gdy Bóg w swojej nieskończonej cierpliwości czeka i zaprasza grzeszników do pokuty, szatan działa w zupełnie przeciwny sposób. Desperacko próbuje przyspieszyć proces zniszczenia bez dania miejsca na pokut lub gojenie. Oskarża się bez litości, wskazując nasze B D Y i próbując odnieść nas od Boga. Z drugiej strony Bóg oferuje przebaczenie, uzdrowienie i przywracanie, cierpliwie czekając na kat dusz. Jako chrześcijanie musimy odzwierciedlać ten kontrast w naszym życiu. Gdy szatan zasiewa rozpacz i potępienie, jesteśmy powołani do bycia instrumentami nadziei, prowadź dobrą nowinę o zbawieniu i oferuj tę sam cierpliwość i miłosierdzie, które Bóg nam da. Teraz, gdy rozumiesz więcej o boskiej cierpliwości, powód, dla którego Bóg pozwala na istnienie za i ról cierpienia w planie zbawienia, czy nadszedł czas, aby zastanowić się, jakie jest w oczekiwaniu na nastawienie Królestwa Bożego. Co może zmienić twoje życie i twoje wybory w świetle prawdziwej prawości Bożej. Nie zapominaj, zwycięstwo zostało już zagwarantowane na krzyżu, a ty masz możliwość bycia częścią tej historii odkupienia. Jeśli ta treść dotkna twojego serca, zasubskrybuj kanał, powiedz i udostępnij, kogo wiesz, e musisz usłyszeć to przesłanie nadziei.
Aktywuj powiadomienia, aby nie stracić żadnej aktualizacji i pogja si w tajemnicach wiary. Chodźmy w kierunku zbawienia razem z wiar i odwag.